Akademia Muzyczna w Krakowie daje wiele możliwości na rozwój swoich talentów i na zastosowanie ich później w praktyce. Na ten przykład u nas na pierwszym wydziale, w szczególności na edukacji muzycznej, mamy oprócz przedmiotów kierunkowych również przedmioty pedagogiczne z różnymi rodzajami metodologii, dzięki którym później możemy uczyć w różnego rodzaju szkołach.
No, wydaje mi się, że właśnie przede wszystkim to jest to indywidualne podejście, ta praca indywidualna z, ze swoim profesorem, który w każdej chwili jest nam w stanie pomóc.
Kierunek, na którym ja obecnie jestem, jest to rytmika. Bardzo interesujący moim zdaniem i dotyka y, bardzo y, szerokiego zakresu różnych zagadnień. Jest to improwizacja, y, jest to solfeż, y, jest to poruszanie się, odnajdywanie właśnie siebie y, w ruchu. Y, bardzo dużo wykonujemy y, różnych, y, różnych układów, choreografii, sporo tańczymy i potem z różnych tańców, od współczesnego po klasyczny, po, po ludowy, czerpiemy inspirację. Studiowanie na Akademii Muzycznej jest szczególnym doświadczeniem.
Studiuje mi się świetnie. Lubię przede wszystkim atmosferę, która jest genialna i to ta na korytarzach, i to ta na zajęciach.
Relacje między studentami wzajemnie, jak również między wykładowcami, pomimo pandemii myślę, że są bardzo, bardzo pozytywne, bo tak jak wiemy, ciężko nam było się spotkać przez długi, długi czas, ale każdy ma szczere chęci do tego, żeby razem wspólnie pracować nad, nad tym, żeby się doskonalić.
Nie jest to tak właściwie trudny proces. Moja, moja rekrutacja przeszła całkiem sprawnie. Musiałem zagrać jeden utwór na dowolnym instrumencie, jeden zaśpiewać i przejść egzamin ustny z kształcenia słuchu i harmonii.
Pomimo że proces rekrutacji jest w większości przypadków dwuetapowy, myślę, że naprawdę warto nie bać się i zdecydować się na tą rekrutację, ponieważ jeżeli chcemy dążyć do zrealizowania swoich celów, swoich planów, to musimy próbować i myślę, że na pewno też wykładowcy chcą nam w tym pomóc i będą szczerze i sumiennie nas oceniać.
Zapraszam, jest genialnie i to przy okazji nauka, ale też przede wszystkim świetna zabawa.